I K E, I K Z E, P P K, P P E, E T F-y, co to w ogóle jest? Mam wrzucać pieniądze w jakieś skróty? I K E i I K Z E to konta, w ramach których możesz inwestować długoterminowo z ulgą podatkową. To dobre na długi termin, emerytura i te sprawy. Z kolei P P K i P P E to pracownicze plany, w których to pracodawca ci dorzuca darmową kasę na twoją emeryturę. Aha, to coś jak skarbonka z bonusem od państwa? A E T F-y? Bo wszyscy mówią, że E T F-y to must have. A E T F-y to tani sposób inwestowania. To tanie fundusze, które skupiają nie jedną akcję, tylko zbiór całych akcji z konkretnej specjalizacji. To spoko rozwiązanie, żeby nie bawić się w wybieranie pojedynczych spółek i naśladować całe indeksy. Okej, czyli najpierw E T F-y, jeżeli chcę długoterminowo, to I K E, I K Z E, a P P K to nie tykam, bo pracuję na B dwa B, tak? Tak, brawo, od czegoś trzeba zacząć. Klucz to cierpliwość i regularność. Nie musisz być ekspertem, aby zacząć, zacznij od zajrzenia do opisu. Finanse są proste, obserwuj po więcej.